Gdzie ja jestem?
Jestem pasztet! A to mój mały braciszek. To Winka. To jest ta star.
Naucz się człowieku polskiego albo angielskiego, a nie kurwa.
Duży ruch, prawda?
Nie.
Ty pazerna świnia.
Życzę miłej zabawy.
Przyjaciele Peppy też przyjechali do ziemniaczanego miasteczka.
Pada śnieg, piździ śnieg, jebią się bałwanki.
Jedziemy z kurwami.
Przyjaciele są już gotowi do podróży ziemniaczanej. George też zajął miejsce w swojej kabinie.
Nie boisz się, George? Polecicie bardzo wysoko.
Tato świnka cierpi na
Kurwice.
Siadaj, tato świnko!
Nie! Zbieram się w podróż.
George jest za mały, że sam jechać.
O, no dobrze.
Żartowałeś, kurwy synu, chuja ode mnie dostaniesz, możesz mi opierdolić pałę!
Polecimy szybko?
Jasne, bardzo szybko.
O mój malutki, chodź do mamusi.
Może ja też wysiądę.
Trzymajcie się!
Baw się dobrze, tato świnko.
O, zatrzymaliśmy się. Dobrze, że to już koniec.
Wesoło było, prawda, tatusiu?
Nie, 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 nie.
Co to jest, mamusiu?
Gówno.
I co dalej, mamo?
Kręci się, kręci! Zapraszam na wielką warzywną karuzelę!
Wsiadamy na wielką warzywną karuzelę!
I'm a motherfucking star. Look at the paint on the car. Too much rim.